Witam was, moi drodzy. Dzisiaj trochę mniej oficjalnie, bo aktualnie jesteśmy w demo Project Shinobi. E, Gra z uniwersum Naruto, jak widzicie. Mamy Susanoo, e, tutaj mamy Itachiego, Naruto. Sami widzicie. I chciałbym wam pokazać tą grę, bo ona jest R P G. Ja już to trochę ograłem. Chcę wam pokazać, jak to wygląda. Słyszycie ten soundtrack? Ale turbo mocna giera. E, tu sprawdzałem tego Kakashiego wcześniej. Z nim coś jest nie tak. No i oczywiście press E to open your inventory oraz L do drzewka z umiejętnościami. Wie-, dobra. E, klikamy L-kę i przechodzimy tu. Mamy parę tych jakby, e, umiejętności i zakładek Taijutsu i Subjutsu nie ma. Na razie, bo mówię, to jest tylko demo. E, Demo bodajże wersja zero trzy. Mamy dwa punkty, to dodamy sobie w klony i, i w Rasengana. No i od razu pokażę wam, jak to wygląda. Nie, nie no, su-, super to wygląda. A patrzcie, jak wygląda Kage Bunshin no Jutsu.
影分身の術。
Oj tak. Ta gra jest tak genialna. Tylko ja gram na klawiaturze i myszce i um, sterowanie jest trochę dziwne. O, ju, ju, już tu Shinobi piasku. E, chodzi mi o to, że sterowanie jest takie strasznie dziwne, ponieważ pod Q się atakuje. To, to jest Q. E, to są te, e, e, są te ciężkie i chyba lekkie ataki. Wiecie, lekkie i szybkie, i ciężkie i wolne. I te ciężkie, drugi rodzaj ataku jest pod R-ką. Q i R. Spacją się skacze, wsadem się chodzi oczywiście. Y, mychą się, y, się, się ten. My, mychą to się nic w sumie nie robi. Możemy jeszcze, y, lewitować. Mi się wydaje, pod scrollem i pod capslockiem latać. Dobra, przejdźmy do tego znaczku. Dobra, Eliminate Sand Shinobi. Jasna sprawa. Wow, coś się pokićkało. Okej. Mamy już drugi poziom, to możemy coś sobie, y, y, ulepszyć. Ja bym sobie ulepszył na przykład Rasen Shuriken. Pod dwójką. O! Atakuje mnie.
Dobra. Coś się stało. Ale jeszcze raz mówię, że to jest demo, więc zdarzają się takie y, akcje. Ale z daleka to, to będzie chyba łatwiej. Okej. Muszę się naładować. Oczywiście czakra musi być. Dobra, i teraz próbujemy razem. Okej. I razem shuriken tysiąc dwieście damage'a. Coś dźwięk się zepsuł. Ok. Nic nie szkodzi, naprawdę. Nic nie szkodzi. Bo to, co ta gierka oferuje, bo być dużo nie oferuje, ale yy, ale jest genialna. Można się świetnie bawić. Bawiłem się ostatnio przez, nie wiem, godzinkę może. Dobra, i sobie weźmę tego spela. Hmm. Może obrazek wam nic nie mówi, ale to jest yy, Biju Bomb, czy Biju Rasen Shuriken, czy coś takiego. Bo Defeat Itachi Uchiha. Z nim też jest ciekawa walka. Myślałem, że na początku, że będzie z nim gorzej. E, coś chciałem wam pokazać. Aha. Pod X-em, jak widzicie, przeniosłem sobie y, na Kage Bunshin no Jutsu, na Massive Kage Bunshin no Jutsu.
影分身の術。
Patu. Czujesz to, gościu? Czujesz? Nie wiem, czy jestem... Jestem chyba za słabo oświetlony, ale mam problemy z światłem. Lampa mi poszła. No dobra. Mm, I... Chwila, tam, jak widzicie, tam jest Kurama. I, i Kurama jest spoko. I gdzieś tam jest jeszcze Susanoo, ale pójdźmy do Itachiego. Elo, mordo. Co tam u ciebie? Okej, raz Rasengan poszedł. Nie mogłem się ruszyć. Myślałem, że rzucił na mnie Genjutsu. Am- Amaterasu mam na sobie, dobra. Yy, chciałbym wam jeszcze pokazać yy, Subjutsu. O! Subjutsu to jest podmiana. Coś się stało. Jakoś mnie knockbackował. Okej. Unikłem. Unikłem. A, chciałem wam jeszcze pokazać te Biju. Biju bomba. Dobra, do, dostał na łeb. Taijutsu. Ale nie złapał mnie jeszcze w Genjutsu. Unlucky. A ja zaraz padnę. O, jest Genjutsu. To też chciałem wam pokazać.
O, tam jest prawdziwy. Umarłem. Pierwszy raz w tej grze umarłem. Się skupiłem bardziej na pokazywaniu rzeczy. Ale odrodziliśmy się. W Konoha Ga-, Konohagakure, okej. Yy, dobra, lecimy pod capslockiem, mamy taki i turbo sprincik. Nic się nie stało, że zginęliśmy. Niby jest tu jakby misja główna, ale ona tak na, naprawdę nic nie daje. My chcemy tylko zobaczyć umiejętności Naruto. Niczym go nie mogłem trafić. Dobra. Poszedł. I dostaliśmy nagrodę za y, Mission Complete. Dobra. I teraz chciałbym wam pokazać jeszcze Kuramę, bo w sumie to by było na tyle z tej gierki, tylko jeszcze została nam Kurama. O tak. O, jesteśmy w ogonie Kuramy. Co, co się stało? Dobra, i tu mamy Susanoo jeszcze. O, proszę. Dobra, wchodzimy Kurama mode. I tak właśnie wygląda Kurama. Możemy skakać. W sumie chyba tylko tyle z poruszania, tak mi się wydaje. Jest tu jakieś takie pole bez drzew? Tak fajnie, fajnie by było. Eee, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, może być. Light combo pod Q oczywiście. No, tak, taki kopniak z piruetem i w ogóle. No i się da, powtarza, dobra. Heavy combo. Ju, już takie, takie szybsze. Widzicie to? Mamy roar. Roar. Jest okrzyk bojowy Kuramy. Kurde, chciałbym na jakieś pole iść i wam to pokazać. Mapa też nie jest jakoś zbytnio duża. Ech. Dobra, może tutaj. Dobra, ro roar było. Jeszcze raz, dla, dla pewności. Yy, ugryzienie. No, tak, tak, tak się zam zamachnął trochę. Aeria, Aerial Bijuu Bomb. Mm, kozak, kozak. Kolejna Bijuu Bomba. Tylko słyszałem Naruto przy okazji. A Naruto nie ma. Multipla Bijuu Bomb. I ostatni klawisz to oczywiście Exit Kurama.
E, co tu mam jeszcze wam do pokazania? Tu mamy e, przyzwanie Gamma Bunty. Mogę tu ulepszyć? Ty, nie mogę. Później potężny y, Rasengan, taki zwykły. Więcej damage'a zadaje oczywiście. Y, mamy Sage Mode i rzut y, tym kunajem. Tak wygląda y, inventory. Więc spoko, spoko jak na taką gierkę. Y, oczywiście zakładka misje, Jutsu Map i statystyki są jeszcze chyba niedostępne, tak mi się wydaje. Ale tu mamy health, chakrę i staminę. Tu mamy pewnie jakieś itemki, a ono consumables. A, angielski, trzeba było uważać w szkole. E, rzeczy, które możemy po prostu jeść, tak mi się wydaje, jakiś, nie wiem, golden apple, coś takiego. Um, a, i jeśli chcielibyście zagrać, oczywiście link do gierki jest w opisie. To taki lifehack ode mnie, jak macie y, jakiegoś skilla, to nie dawajcie go w tą zakładkę pod trójkę. Chyba że sobie w ustawieniach to jakoś zmienicie, bo chodzi mi o to, że pod trójką, jak widzicie, jest zielone kółko. I to jest właśnie pod trójką. Skakanie na drzewa. W sumie przy-, przydatne, jeśli byśmy chcieli się gdzieś, e, nie wiem, prze-, przelecieć czy coś takiego. Chciałbym wam jeszcze więcej skilli pokazać. Tylko muszę przeciwników znaleźć, bo ich jest mało. Paru na krzyż, którzy i tak dużo expa nie dają. E, tu jest Itachi. Y, nie, nie, pobity jest. Ten słowo. <laughs> Ponoć jeszcze możemy biegać po ścianach, oczywiście z użyciem czakry w stopach, ale to jakoś e, średnio działa, bo też oczywiście jest jakiś tam tutorial, ale mi to przynajmniej średnio wychodziło. A jeśli macie jeszcze jakieś pytania do na przykład Susanoo, to powiem wam już tak od razu, że nic nie robi. Grałem godzinę, może ponad i nic nie robiło. Um. O, o, mam ich. Muszę jakoś un- uniki robić. Tylko z tym... A... Z tym, tym, jak to się nazywa, sterowaniem. To ciężko jest. Q R plus F. O. Level? Level up? Ty nie, nie, nie dostałem level upa.
O, tam, tam, tam jest jeszcze. Okej. Jeszcze jeden do, do level upa. Bo przy level upie dostajemy chyba dwa punkty y, umiejętności. Tak swoją drogą powiem. Um, hmm. Przypał teraz. Bo chciałbym wam jeszcze pokazać, jak wygląda y, przyzwanie Gamabu-, Gamabunty. Ale no, nie ma tu za dużo przeciwników. Może, nie wiem, Susanoo broni kogoś tam, nie? Aj, karamba. Dobra, to najwyżej yy, zobacz, zobaczycie teraz wstawkę, jak to wygląda, a ja się będę z wami żegnać.
影分身の術。口寄せの術。口寄せの術。影分身の術。
Może, o, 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 ta, tak powinien być oświetlony. O, <laughs> pod koniec odcinka. Jeśli macie jakieś pytania, czy y, coś i podobają wam się takie luźne odcinki z jakichś gierek, to strzelcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, to może coś się ogarnie, niekoniecznie z uniwersum Naruto, ale z jakichś... Um, na myśl mi przychodzi nazwa serii typu trashowe gry, y, gry z śmietnika czy coś w tym stylu, ale tak szczerze, ona na taką nie wygląda, to naprawdę fajna gierka, tylko oczywiście nie, niedokończona, ale jakby była dokończona, to, to, to by było, tego by było, super by była. No, więc mm, subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Cześć i czołem, do następnego.